Siemanko, ja jestem Kuba i dzisiaj nagrywam z e, The Blockhead. Czy jak dobrze to czytam. I dzisiaj chcę się skupić na... Kurde, nie na tym. O, na tym, na ulepszeniu. Dobra. Dobra, to ja cięcie robię, bo to się długo będzie robiło i po cięciu się widzimy. Dobra, widzowie, skraftowało mi się to w końcu. I jak piecyk zrobić? A dobra, piecyk już mogę mieć. Okej, jeden. No i piecyk już raczej będę miał. O nie, muszę iść spać w tej grze.
A Spider trochę długo zajmuje.
No. Okej, noc jest. I to nagrywam tylko przez to, że Minecrafta nie mogę na razie mieć, bo mi konto ukradli. Może nie ukradli, po prostu już nigdy nie odzyskam moich save'ów.
No i to jest smutne.
Serio? Nie mogę tego skraftować. A nie, mogę. Piecyka. Zwykłego. A później będzie ten lepszy. Co się na nim teraz skupiam strasznie. To widzowie, ja cięcie robię i jak się zrobi, to się widzimy. Tutaj widzowie, już to z craftu skraftowałem. I chcę się na tym domku skupić. Czysto sobie już tak zrobię.
Co? Zabiłem tego bossa, a on mi zniszczył wieżę.
To jeszcze nie jest boss.
To się nie boss, ale...
O nie, zapomniałem sikerki skraftować. I kolejne cięcie. Zaraz, nagrywam. Kolejny film. Dobra, widzowie, jestem. I jak to?
Mm, nie wiem, co mam. Dobra, to ja, ja sikerę. To ci wpadnie do buzi. Śpiewaj mi. Mm, ja nie wiem. Czy cięcie zrobić, czy co? Mógł dalej mapę zwiedzić, ale czy mi się opłaca?
Wiem tylko to, że nim jeszcze też będę grała.
Spoks. I widzowie, napiszcie, czy lubicie, jak tyle nagrywam. Yy, dziennie filmów. Dzisiaj strasznie dużo nagrałem.
No, a jutro też.
No, jutro też się postaram.
No, jutro też będzie dużo filmów, ale czasami będą trochę przerwy.
No, bo to też od czasu zależy.
No, no bo wiesz, tam czasami się je, czasami się pije, czasami się rozmawia, czasami się jest na dworzu.
No, a dzisiaj po prostu jakoś... I wczoraj miałem dużo... Ja wczoraj nagrywałem.
Tak.
A to dzisiaj i wczoraj miałem dużo czasu. Jutro też raczej będę miał dużo czasu, a już pojutrze chyba już nie tak dużo.
No.
Jak tata przyjedzie, to już będzie mało czasu.
No. No bo to, to bo to, to tak to będzie musiało się z tatą też się trochę powitać, trochę, bo też trzeba spędzić z rodziną czas. Prawda?
Zależy jak to jest u kogo.
No. No, ale czasami się, ale czasami można się przy...
To zależy, mówię, jak u kogo i jak to bywa. Okej, widzowie. Zły. Nie gadajcie, że zły pieczyk cyk mam. O, lampy. Jest jedna rzecz.
O.
Chcę mieć te lampy. Muszę znaleźć piasek i paliwo.
Hmm. Spoks. Czekaj, to ja się zabuduję. Okej?
Okej.
Okay? Hmm. Bo to jest taka moja komnata. Wiesz, bo czasami się też sam trzeba trochę pobyć. Bez niczego, prawda?
Tak, to wiem. Okej. Okej. O, ile tu jedzenia jest.
Hmm. Dobra, nie ma wyboru. Dawajcie już. Bo to mnie wkurza.
Okej, tutaj chyba nie ma.
Hmm. Tak nie robię.
To widzowie, to zostawcie lajka i suba, to będziemy na bieżąco. Pa!